Pozdrowienia. Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi pomidory dla króla, króla salcesona. Pomidory oczywiście z serem. Najlepsze danie, jakie może być. Wspaniałe, odżywcze. A zaraz Wam pokażę, jak się nakłada ser. Niesamowita rzecz. Tak, tak, tak nakładamy ser właśnie. A zaraz Wam pokażę, jak to wszystko będzie zrobione. Najważniejsze, żeby śniadanie było zawsze zróżnicowane. Teraz przykrywamy <clears throat> tu kloszem, tutaj dojdzie do pary. <clears throat> Ogieniek mały, zaraz Wam pokażę później na koniec, jak to wygląda przed podaniem. Co dodaję, jaki ser, to oczywiście mozzarella tego typu, on już jest taki przygotowany. Nie wiem, jakiego to jest sklepu, prawdopodobnie chyba to jest, prawdopodobnie to jest Kaufland. Przykrywamy po to, żeby góra też ładnie doszła. Bardzo dobre, pożywne danie, takie wegańskie trochę. Nie ma tutaj jednak mięsa, a nie zawsze mięso się powinno jeść. Pozdrawiam Was serdecznie. Zaraz jak się parę minut mija, to gdzieś tak dziesięć minut trzeba minimum podusić i wtedy ściągamy i podajemy na talerz. Jeden z naszych smakoszy nie jest weganem, ani wegetarianinem i zażyczył sobie dodatkowo taką mieloneczkę. Także mieloneczkę robię na gorąco, ale większość z nas będzie jadła właśnie tylko pomidora duszonego. No czasem tak jest, że ktoś ma w menu przygotowane mięso z rana, chociaż tak jak kiedyś Wam opowiadałem, że mój kolega zjadał dwa kilo wołowiny na śniadanie i do tej pory żyje i się ma dobrze, ale nie każdemu to służy. No chłopak ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i trochę waży i zawsze jada od chyba dwudziestu lat, jak go znam, dwa kilo wołowiny na śniadanie, ale później nie je dużo, obiad już jest delikatny i tak dalej. Komuś by się wydawało, że to jest niewiarygodne, ale taka jest prawda. Oczywiście kolega dzisiaj zje troszeczkę tylko tego, bo nie mamy wołowiny, a wołowinę zrobimy za dwie godziny na taki już prawie przed obiad. I tak to wygląda już na talerzu. Jak widzicie, dosyć apetycznie. Mięsko też jest z serem. Tutaj na patelni jeszcze do, dopieka się następna porcja. A to już możemy dawać do konsumpcji. Życzę wszystkim smacznego. Oczywiście taki pomidor z rana to jest jak śmietana. Na pewno zdrowy. Oczywiście pozdrawiam Martina. Pozdrowienia dla Martina. Niedługo się z nim zdzwonię, bo już tam ktoś wziął numer telefonu na czacie, także niedługo się z nim skomunikuję. Pozdrowienia serdeczności, mówił StarTV, siema.